Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani już w dwudziestym drugim dniu naszych zdrapmasów. Kochani, powiem Wam, zajrzałam dzisiaj do skrzynki, patrzę, a tam trzy listy. Trzy listy dostałam. Dostałam list od Iwonki Z. Bardzo dziękuję. Dostałam od naszej kochanej Madzi, yy, Madzi yy, Alicja w Krainie Zakupów. Przepraszam, że się zategowałam. I dostałam od Natalii, Natalii Zdrapkowy Kosmos. Bardzo Wam, kochani, dziękuję za te listy, yy, za te kartki. Jestem bardzo, bardzo szczęśliwa, kochani. Yy, zaraz sobie je otworzymy. Koperty mam już tutaj napoczęte. Yy, zobaczymy sobie może pierwszą karteczkę od Natalii, bo mam akurat na wierzchu. I co my tutaj mamy? Mamy karteczkę Wesołych Świąt. Proszę bardzo, własnoręcznie zrobiona karteczka z życzeniami. Natalia z rodziną, moje życie w Polsce, Zdrapkowy Kosmos. Bardzo Ci dziękuję, kochana. Dostałam dwie herbatki, malinowa i taka zwykła, ale bardzo fajnie, na pewno sobie je wypiję. I dostałam zdrapeczkę Kocham Zimę, także też sobie ją zdrapiemy za chwilkę. Dziękuję Ci, Natalciu, moja kochana, też Ci życzę zdrowych, spokojnych świąt. Druga karteczka jest od Alicji w Krainie Zakupów. Proszę bardzo, jest piękna kartka Wesołych Świąt. O, proszę, <laughs> jaki fajny. No, to jest czekoladka. Ojej, ale mnie rozpieszczacie. Też mamy życzenia, już nie będę ich czytać, bo to za długo wszystko potrwa. Życzy Alicja w Krainie Zakupów. <laughs> Dziękuję. O, tu jest jeszcze zdrapka, proszę. Komornik. <laughs> Ale fajnie, dzięki. Naprawdę bardzo Wam wszystkim dziękuję za pamięć. Jesteście przecudowni. I jeszcze karteczka od Iwonki Z. Yy, o, proszę. Też mamy. Oj, zdrapuncie. Proszę bardzo, życzenia. Ale jaka piękna kartka, spójrzcie. Bardzo ładna. Proszę, życzy Iwonka z Inowrocławia.
Dziękuję Wam, kochany, naprawdę Wam bardzo dziękuję. I tu mamy, proszę, zdrapeczki, komornik i szybkie pięćdziesiąt. No fajnie, fajnie, dziękuję Wam bardzo, naprawdę Wam dziękuję z całego serca. To jest tak miło, jak otwierasz skrzynkę, a tam są listy od przyjaciół, od dobrych widzów i w ogóle od wszystkich Was niż rachunki, prawda? <laughs> To jest bardzo, bardzo fajne. Dobra, kochani, to co, zaczynamy. Zaczynamy oczywiście standardowo od czekoladki. Szukamy numer dwadzieścia dwa. Mamy tutaj. Co będzie tym razem? Tym razem mamy gwiazdę. Proszę bardzo, taką gwiazdę, stroik. Fajnie, czekoladka jest na osłodę. Mój lakierowy kalendarz już otwieramy. I pewnie będzie tak, mamy lakierek następny, ale jaki kolor? O, jaki ładny. Spójrzcie, jaki delikatny. Bardzo fajny, taki naprawdę taki fajny. Jakby to taki róż delikatny. Bardzo fajne te lakiery, ja sobie tu kolekcjonuję. Ej, dobra, teraz mamy szufladkę od Naci mojej. dwadzieścia dwa. No, tato mnie upić chce. Natalia, jeszcze po tamtym cukierku nie wytrzeźwiałam, a tu już mam drugiego. <laughs> To chyba na kaca. No ale fajnie, fajnie. Dziękuję Wam, kochani, naprawdę. Ja mam takie zdrapeczki, uszykowałam dla Was platynowe siedem, zielona kasa, wczorajsza premierka, różowe złoto, to jest z dwunastką, platynka jest też z dwunastką, sto tysięcy w gotówce mamy też z dwunastką, tak jak mówiłam, będą dwunastki. Yy, mamy komornika z dwójką, szczęśliwe linie z czwórką, owocowa eksplozja osiemdziesiąt i mamy takie maluszki, tu mamy z dwunastką, z ósemką, dwadzieścia osiem, osiemdziesiąt pięć i dwadzieścia siedem, czyli siódemeczki, dwa razy deszcz pieniędzy. No i oczywiście nasze świąteczne odliczanie plus drapki od skarpek. No dobra, to sprawdzamy okienko dwadzieścia dwa. Już się zbliżamy do końca. Także niewiele nam już zostało, no bo w sumie dwa dni do świąt, tak? Dobra, dwadzieścia dwa okienko. I szukamy. Mamy szyszki. Szyszki za banieczkę. Jeden milion, jak to tutaj jest napisane. Dobrze, dalej co mamy? Piernik. Pierniczek jest za pięćdziesiąt złotych. Ciekawa jestem, czy jeszcze coś wpadnie. Drapka z numerem trzecim. Mamy trąbkę.
za pięć tysięcy. Kolejna czwarta zdrapka i bałwanek za pięć tysięcy. Dobrze, to była czwórka. Teraz piątka. W piątce mamy co? Czapeczka za tysiaka. To już pewnie jakaś droga. Zdrapka z numerem szóstym. Sprawdzamy, mamy bałwanka za tysiąc. Dobra, dalej siódemka. I w siódemce mamy kulę. Kula za pięćdziesiąt. Dobra. Zdrapka ósma. Co my tu mamy? Skarpety za stówkę. Dziewiątka. W dziewiątce mamy stroik za tysiąc. No i kochani, dziesiąta zdrapka, dwudziesty drugi dzień i mamy za milion pierniczek. No szkoda. Oby coś w tych zdrapkach teraz wpadło. Teraz zrobimy sobie zdrapki od naszych widzów. Zobaczymy, co my tutaj mamy. Zrobimy sobie zdrapkę od Natko, drapie, Natko Boże, drapiemy od Natalii Drapkowy Kosmos. Zapraszam do Natalii na kanał. Dziękuję Ci, Natalio, za tą zdrapeczkę. Mamy dwadzieścia jeden i trzydzieści cztery. I zobaczymy. Dwójkę widzę, ale jest dziewięć, dwadzieścia dziewięć, dziewiętnaście, trzydzieści pięć oboczek. Dalej mamy dwadzieścia trzy, jedenaście i siedemnaście. Także ta zdrapunia jest przegrana, ale nic nie szkodzi. Dla mnie się liczy gest i kartka. Bardzo, bardzo dziękuję. Dobra, teraz mamy od Madzi. Proszę bardzo. Chyba nie pomyliłam. <laughs> Już zapomniałam. Dobra, sprawdźmy sobie bonusik. A w bonusiku mamy worek i szukamy trzy takie same kwoty. Mamy pięćdziesiąt złotych. Mamy pięćdziesiąt złotych. Stówka. Dalej pięćdziesiąt tysięcy. pięćset złotych. dwa złote.
dwa złote. Tu mamy stówkę po raz drugi i pięćset po raz drugi. No szkoda. Nie wpadło pięćdziesiąt złotych. Nie chciało dać. No ale takie są zdrapy. Teraz komornika mamy i drapiemy z numerem trzynastym. I sprawdzamy, kochani, czy będą choinki bądź liczby. dwadzieścia pięć, dwa, sześć i trzydzieści pięć. Takich szukamy. Albo choinki. I mamy pierwszą liczbę to dziewiętnaście, trzydzieści trzy, czwóreczka, dwadzieścia siedem, trzydzieści cztery oboczek. No, komornik, komornik. Nie, jest szósteczka. Bardzo fajnie. <laughs> Mamy wygraną. Trójeczka obok. piętnaście. Fajnie, jest jedna wygrana. trzydzieści i dwanaście. A pod szóstką mamy pięć złotych. No. No to tutaj akurat komornika nie ma. Dobrze. Mamy jedną wygraną. Bardzo fajnie. I drapeczka od naszej kochanej Iwonki z numerem pięćdziesiątym. I zobaczymy, czy ten komornik będzie łaskawy, czy nie. czternaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia dwa i trójeczkę. Coś czuję, że pomieszałam z tymi ilościami drapek, ale coś to ja wam naj-, was najmocniej przepraszam. szesnaście, dwadzieścia cztery, skleroza już mnie dopadła, trzydzieści dwa, trzydzieści pięć obok, dwójeczka obok, siedemnaście, osiem, dwadzieścia sześć, oj, brzydki komornik, dwadzieścia siedem i ostatnia jedenaście, czyli ta jest też przegrana. Ale naprawdę nic nie szkodzi, ja się bardzo cieszę z tych pięknych karteczek. Dobrze, kochani, teraz dziabniemy sobie drapki ode mnie i trzeba się brać do garów z powrotem. Chwila przerwy. pięć, sześć, trzy, cztery, dwa, dziewięć i osiem. No, także widzicie, pustaczek. Następne siódemeczki. I co tu mamy? dziewięć, osiem, cztery, sześć, dwa, pięć i ostatnia trójeczka. No, także no, nie będę się wypowiadać. Teraz deszcz pieniędzy, kochani. osiemdziesiąta piąta zdrapka i mamy ananaska, melonka, plecak, awokado, konieczynka, palma, cytrynka, tofi, balony i róża. No to wychodzi, że będzie trzeba zrobić jakąś przerwę w tych zdrapkach, bo sami widzicie, co się dzieje. <laughs> Normalnie tragedia. Plecak, palma, cytrynka, melon, ananas i druga strona, drugi rząd, balony, prezent, awokado, tofi i chmury. Następny pustaczek. No to teraz, kochani, królewska gra numerem dwunastym. O, może, może coś wpadnie, a może i nie. Mamy naszyjnik, monety, tron, bransoletka, worek, garnek i róża. Także maluszki nic nam tutaj nie dały, kochani. Niestety. Teraz mamy, co mamy? Teraz mamy owocówkę. Zrobimy sobie raz, dwa, numerem osiemdziesiątym. I sprawdzamy, szukamy kokosów. Mamy kokosy, mamy, mamy. O, tu jeszcze dwa. Dobrze. No to dalej jabłko. Tu mamy dwa jabłuszka. I tutaj też są dwa. Kolejny symbol to winogronko. Tu mamy. Proszę bardzo. Jeszcze gdzieś? Nie. Dalej truskawka. Mamy truskawkę. Ale bym se pojadła truskawek teraz. Dalej banan.
Mamy tutaj bananki, tylko dwa. Kolejne karambola. Mamy jedną, mamy drugą i to tyle. Kolejny symbol to kiwi. Kiwi są trzy. Gdzieś jeszcze? Nie. Dobra. Co dalej mamy? Pomarańcze. Proszę bardzo. Pomarańcze to jest sezon na pomarańcze teraz. Dobra. Dalej. Brzoskwinia. Mamy brzoskwinki. Kolejny symbol to melon. Melonik jest. Tutaj mamy też. Trzyma nas borówka. Gruszka. Gruszki mamy. Kolejny symbol cytryna. Mamy cytrynki. No i przedostatni symbol to ananasek. Mamy ananaski. I ostatni, tu jeszcze cytrynka. I ostatni, kochani, została nam wiśnia. No. I drapunia jest pusta, warzywniak wykupiony. I co? I pustaczek tutaj też. S W N. No tak to bywa z tymi zdrapkami. No to teraz szczęśliwe linie. Zdrapka z numerem czwartym. I co mamy? Mamy tęczę, której nie ma. Biedroneczka. Biedroneczkę mamy. Dobrze, dalej wisienki. Wisienki są. I tu mamy też. Dalej pik. Szukamy sobie piku, jest tutaj. Kolejny symbol cytrynka. Mamy jedną. Dalej księżyc nie ma. Klucz nie ma. Odkryła nam się gwiazda. Gwiazdeczka jest. Nawet dwie. A tu biedronka była jeszcze. Dobra, co mamy? Trefl.
Tu mamy, a tu jeszcze gwiazda. Oj, sorki kochani. Tu mamy trefl. Tu jeszcze biedronka. Ale pogubiłam. Dobrze, dzwonek. Mamy dzwoneczek. Tutaj jest też. Kolejny symbol to diament. Mamy diamencik. Jeden. Ananasek. Mamy ananaska. Teraz śliweczka. Mamy śliwkę. Kolejny symbol to podkowa. Mamy dwie. Ok, dalej mamy kwiatka. To już nam się odkrył kwiatek. Dobra, dalej gruszka. Mamy gruszkę? Nie ma. No widzicie, sakwa. Mamy sakwę. Tu jest też. Już się zbliżamy do końca. Korona. Mamy koronę. Teraz garnek. Mamy garnek. Tutaj też są, ale brakuje arbuza albo winogronka. Dali kości. Mamy linię, kochani. Mamy linię, fajnie. Kolejna wygrana. Teraz serduszko, którego nie ma. I jabłuszko mamy tutaj. Tu mamy jabłko i to tyle. A tutaj mamy dziewięć złotych. Możliwe dziewięć? Tak, jest możliwe. Jest możliwe, można wygrać dziewięć złotych. No to fajnie, no to ładna wygrana jak na zdrapkę za trzy. Sprawdźmy sobie jeszcze S S. Dobra, wszystko się zgadza. Mamy dziewięć złotych. Dobrze, teraz mój komornik. Zobaczymy, czy coś da z numerem drugim. Może będą choinki rozdawać. Mamy szesnaście, dwadzieścia sześć, osiem i dwanaście. No i patrzymy, o się rozpędziłam, dwadzieścia dwa, jedenaście obok oczywiście, dwadzieścia osiem niedaleko, dziewiętnaście, czternaście, Szósteczka, siedemnaście oboczek, siedem obok, dwadzieścia siedem obok, nie wierzę, zobaczcie, i trzydzieści jeden. Nie lubię tej zdrapki, naprawdę jej nie lubię, ona mnie chyba też. Dobra, teraz sto tysięcy w gotówce, szukamy pliku z numerem dwunastym, zdrapeczka, kochani. Moje dwunastki, które Wam obiecałam. Mamy dwadzieścia trzy, trójeczka, ale jak widzicie szału nie ma. siedemnaście, szesnaście i takich liczb szukamy. A mamy dwadzieścia sześć, dziewiętnaście, czternaście, trzynaście, dwójeczka obok i drugi rząd, dwanaście, numer zdrapki. No, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dwa oboczek, trzydzieści pięć, kochani, i piętnaście, a mamy szesnaście. Kolejny pustak. Słabiutko. Teraz różowy diament, numerem też dwunastym. Coś te dwunastki mnie ostatnio zaniedbują. Mamy szesnaście. Nie chciałam tej zdrapki, ale któraś z pań mi ją wcisnęła, na to wychodzi. Dobra. Może, może coś wydrapiemy. szesnaście, dwa, trzydzieści pięć i dwadzieścia sześć. Albo diament. A mamy trzydzieści cztery obok, a jakże dwadzieścia cztery. Tu mamy trójeczkę, też oboczek. dwadzieścia trzy, osiemnaście, trzynaście, no tak, sześć, nie ma też, osiem, trzydzieści jeden i ostatni symbol cztery, w sumie liczba. Następny pustak, a co? Teraz, kochani, nasza wczorajsza premierka z numerem pięćdziesiątym, zdrapeczka. No i patrzymy, czy znajdziemy tym razem worek. jedenaście, trzynaście, sześć i trzydzieści dwa. No i patrzymy. Tu mamy czwóreczkę, czternaście obok, dwanaście obok, nawet po środku, osiem blisko, trzydzieści cztery blisko. Drugi rząd, szesnaście, jeden, dwadzieścia siedem, dwadzieścia, trzydzieści, siódemeczka obok, dziewiętnaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści pięć i ostatnia dziewiątka. Zobaczcie, ile pustaków, normalnie serce pęka. dwanaście, platynowe siedem. Cała nadzieja w tej zdrapeczce. Trzymajcie kciuki, kochani. Mamy muszkę, mamy kluczyk, narty, kłódka, piękny prezent, dalej gwiazda, słońce, dalej korona, auto, biedronka, perfumy, dalej mamy naszyjnik, kwiaty, wiśnie, oj, nieładnie, nieładnie, zegarek, tulipan, kufer, bransoletka, podkowa i ostatni rubin. No, także widzicie, kochani, wypowiadać się nie trzeba. Prezentu nam nie dali. Zobaczcie, ile pustaków. Tragedia. Wygrała dzisiaj tylko jedna zdrapka u mnie Szczęśliwe Linie i jedna zdrapka Mikołaj, czyli czternaście złotych. No, no jakbym miała liczyć tutaj na pieniądze i wygrane na życie, no to skończyłabym marnie. Ale się nie przejmujemy, no wiadomo, takie są zdrapki. Ja, kochani, się z Wami żegnam. Widzimy się w dwudziestym trzecim dniu naszych zdrapmasów. Na szczęście powiem Wam, że to się już kończy. Yy, No co, nie był to mój dzień. Bardzo chciałabym jeszcze raz z całego serca podziękować Iwonce, naszej Madzi Alicji i naszej Natalii za piękne kartki i zdrapeczki. Bardzo, bardzo Wam, kochane, dziękuję i też Wam życzę zdrowych, spokojnych świąt. Także, kochani, do usłyszenia. Buziaczki. Pa!